Chwała Bogu, Kościele. Lekkie zmiany tutaj u was widzę na scenie. Już rozwaliłem, tak? Już muszę się przyzwyczaić do tego. Ja w tym roku nie wiem, czy mam być zazdrosny, czy szczęśliwy bardziej, jak to się dzieje, dlatego że e, wszystko, co w tym roku się dzieje, jest praktycznie bez mojego udziału. E, więc bardziej chyba zazdroszczę, ale jestem też was dumny i szczęśliwy. I też tak patrząc na te dwanaście lat historii, jak zaczynaliśmy, e, to jestem Bogu wdzięczny po prostu za to. Za Jego dobroć przede wszystkim, ale za wspaniałych ludzi, których posyła tutaj, e, którzy dają siebie. Wiecie, to są w kręgach, w kręgach organizacji społecznych największym problemem są gotowe osoby do tego, żeby działać, żeby, żeby znaleźć osoby chętne, które poświęcić, poświęcą swój czas, swoje zdrowie, swoje siły, swoje zasoby, aby działać. Wiecie, mamy błogosławieństwo obfitości wspaniałych osób, które są tutaj w stanie przyjeżdżać, poświęcać swój wolny czas, które mogłyby spędzać w zupełnie inny sposób. Także ja też dołączam się do tych ogromnych podziękowań dla naszych kochanych wolontariuszy i też za wasze wsparcie coroczne. Dziękuję. Kochani, ja przychodzę do was, trochę też tak może się wytłumaczę, dlaczego tak mało mnie jest w tym roku, ale przychodzę do was z takim słowem, które przeżywam na co dzień. Jest jakby też, jest też czymś, co Bóg pokazuje mi w moim sercu ostatnio bardzo mocno, co mnie uczy i doświadcza. I mam nadzieję, że wy też odbierzecie trochę z tego, co, co ja uczę, co, co ja, czego ja się uczę, czego Bóg mnie doświadcza, że też odbierzecie coś dla siebie. Pan Bóg jest wspaniałym reżyserem tego, co tu się dzisiaj dzieje i już też wiele rzeczy padło w tym kontekście i w pieśniach, i w, w wstępie Daniela, i nawet w wersecie, który Emilka czytała tutaj w trakcie uwielbienia, więc Pan Bóg jest dobry i On ma jakiś plan do, do serc każdego z nas. Chciałem mówić dzisiaj o zaufaniu. O zaufaniu i o takim praktycznym wymiarze zaufania naszego do Boga. Wiecie, jesteśmy z rodziną naszą w takiej sytuacji życiowej, w której pewne rzeczy wymykają się spod naszej kontroli. Pewne rzeczy dzieją się w naszym życiu w taki, a nie inny sposób i nie mamy na nie aż takiego wpływu, jakbyśmy chcieli mieć. Dziękować Bogu to nie są rzeczy związane z jakimiś kłopotami zdrowotnymi, sytuacją jakąś trudną. Natomiast są to pewne niewygody, które się dzieją i w miejsce pewnego, pewnej stabilizacji, pewnego ułożenia życiowego, pewnych rzeczy, które były dla mnie logiczną konsekwencją i pewnymi działaniami, które mogłem oglądać jakiś szerszy horyzont, perspektywę taką w moim rozumieniu, to wszystko zostało trochę odwrócone.
I to nie jest wygodne. I to nie jest fajne. I nie czujemy się z tym komfortowo. Ale w tym miejscu właśnie Pan Bóg w, tej, w tych sytuacjach, w tych obszarach tworzy miejsce na to, aby uczyć się prawdziwego zaufania. Aby uczyć się tego, tego Jego zaufania, które mi pokazuje na co dzień, teraz. Co to znaczy, kiedy Bóg woła do ciebie, ufaj, ufaj mi. Wiecie, nie wiem, w jakiej jesteście sytuacji. Jeżeli zmagacie się dzisiaj, jeżeli przychodzicie tutaj z taką sytuacją, w której zadajecie sobie pytania, co będzie jutro, co dalej, czy dam radę, to wierzę, że Bóg ma dzisiaj dla was jakąś wskazówkę. Jeżeli nie macie takich pytań, to zazdroszczę, szczerze powiedziawszy, ale też myślę, że, że ten obraz zaufania, ten praktyczny wymiar zaufania jest też takim obrazem Pana Boga, który nas kocha i dla którego jesteśmy cenni i wartościowi. Więc zachęcam, abyśmy przez te najbliższe dwadzieścia minut plus próbowali też poznać naturę Boga i to, jak objawia się On, kochający Ojciec, w tym Jego wezwaniu do tego, aby Mu bezgranicznie ufać. Więc stawiam tutaj w tym momencie tezę, którą podeprę czterema punktami, że zaufanie Bogu nie jest pozbyciem się emocji, nie jest pozbyciem się niepewności, nie jest pozbyciem się e, tych pytań, które sobie stawiamy. Zaufanie to nie jest emocja, ale zaufanie to jest decyzja i postawa naszego serca. I zaufanie to nie... Zaufanie Bogu w aspekcie życiowym, w którym Bóg chce, abyśmy ufali bezgranicznie. Całkowite zaufanie, poświęcenie naszego życia Bogu to nie usunięcie strachu i wątpliwości, ale to decyzja, która prowadzi nas do pokoju, do posłuszeństwa i do uwielbienia. Więc chciałem zacząć od fragmentu z przypowieści Salomona, słynnego fragmentu trzeciego rozdziału przypowieści Salomona, który mówi do nas. Będziemy trochę dzisiaj skakać po wersetach. Trzeci rozdział przypowieści Salomona, piąty, szósty werset. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Licz się z Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Więc gdzie kończy się nasza kontrola, gdzie kończy się jakieś nasze ogarnięcie tego, co się dzieje w naszym życiu, gdzie kończy się nasz wpływ na to, jakie rzeczy wydarzają się w naszym życiu, tam rodzi się miejsce i zaczyna się zaufanie. Zaufanie, jak już powiedziałem, jest decyzją, którą podejmujemy świadomie, aby oprzeć nasz ciężar, nasze trudy, nasze życie, całe życie na kimś większym niż my.
Nie dlatego, że my wszystko rozumiemy, ale dlatego, że On nas prowadzi. I dlatego ja dzisiaj uczę się, przez te ostatnie tygodnie uczę się, aby, że nie wszystko w moim życiu jest w stanie być zaplanowane od początku do końca. Nie wszystko, chociaż bardzo tego chcę, chociaż jestem bardzo z natury pragmatyczny, praktyczny, yy, próbuję wszystko ogarniać, przewidzieć wszystkie konsekwencje. To jednak życie tu na ziemi nie polega na tym, że wszystko mamy pod kontrolą. Nie da się tak. I to zaufanie nie na własnym rozumie, ale zaufanie na Bogu nie oznacza, że sprzeciwiam się, że uprawiam jakiś antyintelektualizm. To nie oznacza, że porzucam zdrowy rozsądek. To nie oznacza, że w swojej działalności, działaniu jest, jakiś, jest jakaś bezradność z mojej strony. To nie jest wyraz bezradności. To nie jest powiedzenie: Boże, ja już nie daję rady, ufam Tobie. Chociaż takie westchnienia też wznosimy do Boga. Ale pełne zaufanie Bogu to, to pokora, to decyzja i pokora, że, która uznaje, że Bóg w swojej perspektywie widzi daleko dalej niż my. Nie do końca jest to dla nas zrozumiałe, nie do końca jest to dla nas do ogarnięcia, ale On widzi dalej niż my. Więc zaufanie jest decyzją. W Psalmie trzydziestym siódmym, piątym rozdziale, trzydziestym siódmym, piątym wersecie, piątym, szóstym wersecie. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On podejmie działanie. Sprawi, że Twoja sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, Twoja prawość zajaśnieje jak słońce w południe. Więc do mnie, jak czytałem ten fragment, dostałem takie zderzenie ze ścianą. Dlatego, że pierwszy werset tego fragmentu mówi: powierz Panu swoją drogę. I Bóg pokazał mi wtedy tak jasno, że powierzam Bogu nie tylko swój cel, do którego dążę, nie tylko moje pragnienie, które chcę osiągnąć, nie tylko moje marzenia, które mam, ale to jest jasno powiedziane, powierzam Bogu moją drogę. Drogę, która prowadzi mnie do, te, do miejsca, które przeznaczył mnie Bóg. To jest droga, którą, powierzenie drogi do miejsca, do którego prowadzi nas Bóg, to znaczy, że to nie jest nasza ścieżka. To znaczy, że to nie jest nasze wyobrażenie o tym, jak będzie wyglądać nasze życie tu na ziemi. Ale to powierzenie i nabranie Jego ścieżek. Wejście na Jego ścieżki, które są czasem inne niż my rozumiemy, czasem inne niż my ogarniamy, czasem inne niż my jesteśmy w stanie pojąć, czasem inne niż my ich nawet chcemy. Ale to jest powierzenie swojej drogi. Nie tylko tego, po to, aby osiągnąć cel, ale istotą tego zaufania jest też sama droga. Jest ten proces, który Bóg nas prowadzi. Jest ta nauka, którą odbieramy w tym czasie. Jest ta przemiana, którą Bóg dokonuje w naszym życiu.
Zaufanie, ta decyzja to dwa ruchy. Ja powierzam, a Bóg działa. I nie zawsze Biblia nas uczy, niestety, moi drodzy, niestety nas Biblia uczy, niestety z punktu widzenia ludzkiego, że ufając Bogu zawsze osiągniemy nasz cel. Zawsze osiągniemy to, czego chcemy. Biblia nie mówi nam to, że, że, że cel, który tu mamy na ziemi, będzie zawsze spełniony. Nasz nadrzędny cel, nasza droga, która nas prowadzi, to jest miejsce jedności z Bogiem. To jest miejsce najświętsze, do, do którego zmierzamy. To jest raj. To jest, to jest to miejsce społeczności z Bogiem w niebie. Dlatego, gdy czytamy o bohaterach wiary w Hebrajczykach, w jedenastym rozdziale, w trzynastym wersecie, tam jest napisane, że oni nie osiągnęli pełni obietnic. Chociaż przykładem, są przykładem wiary i zaufania Bogu, oni nie osiągnęli pełni obietnic. Ale jednak ich wyraz zaufania, ich wyraz wiary Bogu, że Bóg jest dobry, że Bóg jest łaskawy, że Bóg jest z nimi, objawiał się pełnym powierzeniem ich drogi. Ich drogi tu na ziemi Panu Bogu. Więc to nie polegaj na własnym rozumie jest dla mnie pewną korektą kompasu mojego serca. Właśnie to nie jest ten antyintelektualizm, nie jest tym zaprzeczenie rzeczywistości, ale wyznanie w tych trudnych chwilach, w których, w których kołatają się nas emocje, to jest wyznanie: Boże, ja wierzę i ufam, że Ty widzisz więcej. Dla mnie osobiście to zaufanie jest też pogodzeniem się z faktem, że nie wszystko da się w życiu zrozumieć, że nie wszystko jestem w stanie pojąć. Nie, nie na każde dlaczego, które zadaję Bogu w mojej komorze, nie zawsze dostanę odpowiedź. Mam trzydzieści dwa lata i wciąż się tego uczę. dwadzieścia prawie już lat relacji z Bogiem. Wciąż się uczę tego w mojej naturze, że, że nie na wszystko muszę mieć odpowiedź. Że nie na wszystkie rzeczy od razu muszę zrozumieć. Nie na wszystkie, nie na wszystkie pytania jestem w stanie znaleźć odpowiedzi i znaleźć powody takiego, a nie innego stanu rzeczy. I w tym punkcie zaufanie jako decyzja, mam pewną praktykę dla was, którą ostatnio praktykuję i chciałem się podzielić. W sytuacjach, w których jest mi trudniej, o emocjach jeszcze za chwilę będzie, mówię sobie na głos. Panie, wybieram zaufanie. W tym konkretnym aspekcie, w tym konkretnym miejscu, w tym konkretnym punkcie, którego to dotyczy, w tym miejscu wątpliwości, w tym miejscu trudności, wybieram zaufanie. Wybieram zaufanie w obszarze pracy, wybieram zaufanie w obszarze zdrowia, wybieram zaufanie w obszarze relacji, w obszarze przyjaźni, w obszarze rodziny. Wybieram, Panie, zaufanie.
I rób to, zanim uspokoją się emocje. Bo decyzja poprzedza uczucia. I teraz punkt drugi, bardzo ważne odkrycie dla mnie o uczuciach, o emocjach. Dlatego, że w ostatnich dniach, dniach, tygodniach przeżywam pewne sinusoidy. Przeżywam momenty, w których wydaje mi się, że wszystko jest pod Bożą kontrolą i łatwo mi jest wyznawać to, łatwo jest mi to nosić na ustach, wyznawać to przed Bogiem, przed światem ciemności. Ale są też dni, w których martwię się jako człowiek. Martwię się i drżę, jest mi trudno pogodzić się z tym stanem rzeczy, że, że pewne rzeczy nie dzieją się po moich myślach. Więc punkt drugi praktycznego aspektu zaufania Bogu to jest to, że zaufanie nie wyklucza wątpliwości ani strachu. Zaufanie Bogu nie wyklucza tego, że w twoich różnych chwilach życia możesz czuć się gorzej. Możesz czuć się przybity, przybita. Możesz mieć kłopoty z tym, żeby akceptować tą sytuację. Dlatego mówimy o zaufaniu jako o decyzji, nie o emocji. Biblia jest uczciwa o lęku. W Psalmie pięćdziesiątym szóstym, w trzecim wersecie psalmista pisze: ilekroć strach mnie ogarnia, ufam Tobie. Nawet kiedy lęk, nawet kiedy zwątpienie, nawet kiedy te trudności, które na ludzki sposób są trudne, są przybijające, ogarniają mnie, czyli jakby wypełniają mnie, czyli zaczynają jakby przepełniać moje myśli, ja mogę podjąć kontrdecyzję. Mogę wybrać zaufanie. Mogę powiedzieć: Boże, ufam Ci. Wiecie, nawet przykład, który dociera do mnie wielokrotnie i jest dla mnie bardzo poruszający, na fakt, że jako ludzie mamy prawo na emocje, mamy prawo na zwątpienie, to przykład Pana Jezusa i Jego modlitwy, i Jego trudności, które toczył przy swojej modlitwie, gdy mówił: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ten kielich ode mnie. Nawet Pan Jezus, nawet ten jeden, jedyny, doskonały człowiek pozbawiony grzechu, Bóg we własnej, posta- we własnej postaci, który zszedł do, do postaci człowieka i był na ziemi, doświadczył wszystkiego, i On doświadczył wątpliwości. I On doświadczył zwątpienia. I On doświadczył trudności. I On w swojej modlitwie, w swoim wysiłku, w swoim gorliwym wołaniu do Boga, które wywoływało efekt, że jego krople potu były jak krew na jego ciele, on mówi: Boże, ja nie wiem, czy dam radę. Jeśli to możliwe, oddal to ode mnie. Ale wiecie, co przyszło na, na, za chwilę. Wiecie, co przyszło za chwilę. Lecz nie moja wola, Panie, ale Twoja niech się dzieje. To jest przykład tego prawdziwego zaufania, tego powierzenia drogi i tego przyjęcia faktu, że Bóg ma szerszą perspektywę.
Nie da się odłożyć naszych myśli do szuflady. Wielokrotnie w swoim życiu próbowałem radzić sobie z trudnymi sytuacjami w taki sposób, że próbowałem pewien temat, który dręczył mnie z tyłu głowy, zamknąć do szuflady, odłożyć na bok i myśl, nie myśleć o tym, unikać myślenia o tym. Ale tak się nie da. Nie da się nie otwierać tej szuflady. Nie da się odciąć od tego, co dzieje się w twoim życiu. I Bóg pokazuje mi, że w tym zamiast odkładania rzeczy do szuflady, prób odkładania, chowania tych rzeczy, jest miejsce na zaufanie, na decyzję. Jeszcze raz powiem, to normalne, że w jednym dniu wydaje ci się, że wszystko jest okej, że radzisz sobie z tym, że ufasz Bogu, że twoje serce przepełnione jest spokojem i nadzieją. A w innym masz kryzys. Jesteś tylko człowiekiem. Jesteśmy tylko ludźmi. Jesteśmy tylko niedoskonałymi istotami, które, które z, z głębi naszej duszy lgną i pragną do tego, aby być bliżej Boga. Ale w Bogu jest przestrzeń na emocje. A zaufanie to decyzja, która poprzedza twoje emocje. Mógłbym też wspomnieć, tak krótko może wspomnę nawet te ewangeliczne obrazy zaufania. Gdy Jezus był w łodzi pośród burzy i gdy Piotr wyszedł do Niego na te niespokojne fale, znacie tę historię z Ewangelii Mateusza, to, to Piotr, dopóki był wpatrzony w Boga, w Jezusa, to on był w stanie chodzić po wodzie. Ale gdy tylko odwrócił swój wzrok w inną stronę, to zaczął tonąć. Oczywiście Pan Jezus go wyratował. I to zaufanie, które mamy, to zaufanie, które, które Bóg chce, abyśmy podejmowali jako decyzję, ono nie eliminuje fal w naszym życiu. Ono nie eliminuje burzy wokół nas, ono nie eliminuje trudności, a prze, ale przekierowuje wzrok z fali na Boga, na tego obecnego, na tego, który kocha. W punkcie trzecim chciałem pokazać wam pewne obietnice, które Bóg zostawił. Oczywiście ich jest wiele, ale Bóg zostawił wiele obietnic w swoim słowie i chciałem tylko kilka przytoczyć a propos tych, którzy decydują się ufać Jemu. W Jeremiasza w siedemnastym rozdziale. Prorok Jeremiasz pisze takie słowa. Błogosławiony człowiek, który polega na Panu i Pan jest jego ufnością. Jest on jak drzewo zasadzone nad wodą, które nad potokiem zapuszcza swe korzenie. Nie boi się nadchodzących upałów, jego liść pozostaje zielony, nie martwi się też w roku niedostatku i nie przestaje wydawać owocu.
Wiecie, ten punkt nazwałem sobie odporność w suszy. Bo ten fragment mówi do mnie o tym, że zaufanie nie wiąże się z tym, że suszy nie będzie. Zaufanie nie wiąże się z tym, że, że, że będzie rok niedostatku. Ale zaufanie obiecuje zielony liść i owoc w suszy i w niedostatku. To nie znaczy, że w twoim życiu, zaufasz Bogu, w twoim życiu na ziemi będzie wszystko poukładane, wszystko tak, jak myślisz. Boże, uczę się tego i próbuję to zrozumieć na co dzień. Ale to oznacza, że w Bożym wymiarze, w Bożej rzeczywistości możesz wydawać owoce nawet gdy wokół jest trudno, gdy wokół jest susza, gdy wokół jest nieurodzaj, gdy wokół twoja rzeczywistość wydaje się nie do odkręcenia. Izajasz w trzydziestym rozdziale, w piętnastym wersecie pisze takie słowa. Bo tak powiedział Wszechmocny Pan Święty Izraela. trzydziesty rozdział, piętnasty werset. Opamiętanie się i spokój przyniesie wam ratunek. W ciszy i zaufaniu będzie wasza siła. Więc cisza i zaufanie Bogu jest źródłem siły, nawet mimo tego, że emocje mówią coś innego. I w praktyce możesz próbować włączyć to w tych sytuacjach, kiedy, kiedy jest ci trudno, kiedy jest ci źle. Możesz sięgnąć po wyciszenie serca. Możesz stanąć przed Bogiem w modlitwie, w uwielbieniu. Możesz nazwać ten lęk. Możesz nazwać po imieniu to, co się, z czym się zmagasz. Powiedzieć Bogu: Boże, nie radzę sobie z tą relacją. Boże, nie radzę sobie z trudnościami finansowymi. Boże, nie radzę sobie z tą sytuacją w pracy, na którą nie mam wpływu. I możesz wywyższyć Boga, ogłaszać, że On jest ponad tym problemem. I to jest, to może być źródłem twojej siły. Dalej, w Psalmie trzydziestym trzecim, w piętnastym wersecie. On, przepraszam, osiemnasty werset, tak. Tymczasem, tymczasem oko Pana dogląda tych, w których jest bojaźń nad Nim, tych, którzy liczą na Jego łaskę. Więc w Bogu raduje się nasze serce. Radość w, w uwielbieniu jest owocem ufności i jednocześnie ją wzmacnia. I I stała obecność w, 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 tym, w, tej, w tej Bożym uwielbieniu, jak psalmista pisze w szesnastym, w szesnastym psalmie, w ósmym wersecie, stawiam Pana zawsze przed oczy. To jest taka praktyka, żeby w ciągu dnia sięgać po to, co Bóg przygotował. Sięgać po to, aby zagłębiać się w uwielbieniu, aby zagłębiać się w, w tej Bożej obecności. Bóg obiecał w Izajasza w czterdziestym trzecim rozdziale, że gdy pójdziesz przez wody, one cię nie zaleją. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz. Kluczem w tym wszystkim nie jest nasz komfort, nie jest to, aby zawsze była próba do tego, aby być do, było dobrze, ale to towarzystwo Boga, które nie pozwoli, aby płomień cię spalił. W Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym widzimy, że Pan Bóg jest moją ucieczką i twierdzą. Jest to takie wyrażenie pragnienia schronienia się w naszym Bogu, w tym biegnięciu do Niego, przybliżeniu się najpierw do Niego, zanim nadejdą rozwiązania. Ufność, ufność Bogu rodzi śmiałą deklarację, w, w, która zmienia sposób, w jaki stawiamy kroki. Wiecie, to trochę przedstawia właśnie ten kompas naszego serca, o którym mówiłem, że, że podążam, Panie, mimo przeciwności, ufam Tobie. Więc kluczem jest uwielbienie. Kluczem jest ta relacja z Bogu. Nie jesteś w stanie ufać Bogu, gdy nie poświęcasz Jemu czasu. Gdy nie jesteś w stanie w- przejąć tego praktycznego aspektu uwielbienia, dopóki nie poświęcisz czasu na to, aby być Jemu blisko. To tam wszystko ma swój początek. W uwielbieniu i w modlitwie. Nawet w tych krótkich westchnieniach w ciągu dnia, w tych krótkich modlitwach, w tym krótkim pięciominutowym włączeniu uwielbienia w ciągu dnia. Tam jest twoje źródło. Tam jest źródło twojego zaufania. Tam jest źródło tego, że czerpiesz swoją siłę i podejmujesz decyzję i trzymasz się tej decyzji, aby ufać Bogu. Bliskość Bogu rodzi zaufanie. Psalm sto czterdziesty piąty o tym mówi. Werset osiemnasty. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy wzywają Go szczerze. I uwielbienie to nie jest ucieczka od realiów. Uwielbienie w tej chęć tej ufności to nie jest ucieczka od tego, co ci towarzyszy tutaj, ale to wyjście w bliskość, która zmienia twój sposób myślenia, która zmienia i przewartościowuje to, że ufasz Bogu. Więc mam dla ciebie wyzwanie, które ostatnio praktykuję, tak już na koniec. Jak możesz praktykować zaufanie od dzisiaj? Po pierwsze, Spróbuj nazwać to, co cię dręczy. Nazwać swój lęk, nazwać swoje wątpliwości, nazwać sferę, która, której, której masz wątpliwości, którą się zmagasz i przynieść to przed Bogiem. Powierzyć go Bogu słowami z Psalmu trzydziestego siódmego, z piątego wersetu, który mówi tam, powierz Panu swoją drogę. Więc powierz Mu to słowami, Panie, oddaję Ci. Oddaję Ci moje wątpliwości. Po drugie, zrób pewien akt posłuszeństwa. Bóg honoruje posłuszeństwo. Wygospodaruj ekstra czas na to, aby poświęcić czas Bogu, aby poświęcić nawet na krótką modlitwę. Ale też nie zapomnij o działaniu, bo zaufanie, gdy modlisz się o pracę, to nie polega na tym, Boże, ja będę teraz siedział i czekał, aż praca do mnie przyjdzie. Ale to jest powierzenie Bogu tego aspektu, zaufanie, że On ma swój czas, swoje miejsce, ale też podjęcie działań. Więc w swoich wątpliwościach nie zapominaj o tym, aby podjąć działania, ale nade wszystko stawiaj ufność i akt posłuszeństwa. Włącz sobie uwielbienie. Wiecie, ja ostatnio kursuję tam i z powrotem od Gorlic do Krakowa i mam niesamowity czas uwielbienia w aucie z Panem Bogiem. Kiedy oddaję Mu właśnie to wszystko, kiedy, kiedy, kiedy wzywam Jego imienia, nawet wtedy, nawet w aucie, wiecie, wrzucałem ogłoszenie na BlaBlaCar, żeby kogoś zabrać, ale dobrze, że nikt się ze mną nie zabrał, bo przynajmniej mogłem wydzierać się w aucie na cały głos i, i modlić się do Niego na głos. Byłem w tym wszystkim swobodny. Więc to był Boży plan, żeby nikt do mnie nie dołączył w tej, w tej trasie z Krakowa do Gorlic. Wiecie, i widzę, jak wiele zmienia to ta pieśń, ta wdzięczność, ta krótka lektura i to powiedzenie: Jezu, ufam Tobie, mimo przeciwności. Mam do was jeszcze pytanie na koniec. I rozważcie to sobie w, w domu, w swojej społeczności. W jakim obszarze najtrudniej jest mi dziś zaufać Bogu? I jak wyglądałby mój pierwszy krok posłuszeństwa i te decyzje o zaufaniu? Po drugie, co najczęściej karmi mój lęk, czyli wzmaga go, sprawia, że jakby zapętlam się w, tej, w tych kłopotach. A co karmi moje zaufanie? Co pomaga mi kotwiczyć się w zaufaniu i w tym przezwyciężaniu naszych trudności? Po trzecie, zastanów się, jak możesz wpleść dziesięć piętnaście minut uwielbienia w najbardziej napięty moment swojego dnia. Kiedy prawdopodobnie najbardziej tego potrzebujesz, chociaż nawet nie jesteś tego, nie jesteś tego świadomy do końca. I czwarte pytanie, czy mam kogoś z mojej wspólnoty, z moich przyjaciół, kto może iść ze mną przez to? Kto może mi towarzyszyć na tej drodze do zaufania? Z kim mogę się wspólnie o to modlić? Z kim mogę o tym rozmawiać? Przed kim mogę dzielić się moją odpowiedzialnością, moimi wątpliwościami? Drodzy, będziemy się modlić o to. Powstańmy może.
Dobry Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś naszym Zbawicielem, Panie. Dziękujemy Ci za Twoje obietnice, które zostawiłeś nam, Panie, i których możemy chwytać się, Panie, i są to obietnice o ufności. Są to obietnice o tym, że możemy Tobie ufać, że możemy, Panie, podążać Twoimi ścieżkami, bez względu na wszystko, co się dzieje tutaj w życiu, Panie. Pomóż nam rozumieć, Boże, Twój plan. Pomóż nam, Panie, rozumieć, że to, co Ty przygotowałeś dla nas, jest najlepsze, Panie. Ale pomóż nam też, Panie, zrozumieć, że nie jest istotą, Panie, aby wszystko było w naszej głowie poukładane, Panie, ale to, aby ufać Tobie, Panie, i aby podejmować tą decyzję o zaufaniu. Aby podejmować tą decyzję, że nasze życie jest w Twoich rękach, Panie, i cokolwiek tu się dzieje na ziemi, Panie, Ty jesteś z nami. Boże, my wybieramy zaufanie. Panie, deklarujemy, że nie rozumiemy wszystkiego, co się dzieje. Że nie zawsze, Panie, jesteśmy w stanie wszystko sobie wytłumaczyć. Ale wybieramy, Panie, podejmujemy tę decyzję, aby Ci ufać. Chcemy, Panie, wypowiadać Twoje słowa nad naszym lękiem, Panie. Ty zabrałeś ten lęk, Panie. Ty, Ty wykupiłeś nas, Panie. Chcemy, Panie, Tobie ufać. Chcemy trwać w Twojej bliskości, Panie. Chcemy trwać w Twoim uwielbieniu, Panie. Chcemy czerpać z tego siłę do naszego życia, Boże. Ucz nas, Panie, ciszy i ufności. Ucz nas, Panie, tej siły, którą możemy czerpać, Panie, z tej relacji z Tobą, Panie. Przyjmuj, Panie, nasze uwielbienie. Przyjmuj, Panie, nasze serce, które wzdycha do Ciebie, Panie. Niech Twoja obecność, Panie, prostuje nasze ścieżki. Niech Twoja obecność będzie źródłem naszej siły, Panie. Tobie się powierzamy i Ciebie uwielbiamy, Panie. Amen.